Witam. Oglądacie Klocki Kanał. Dziś przygotowałem dla Was recenzję zestawu MEGA BLOKS z serii Call of Duty nazwany Chopper Strike, czyli atak helikoptera. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że jest to mój pierwszy kontakt z marką Call of Duty, więc z góry przepraszam za brak w recenzji odniesień i porównań do gry komputerowej. Po prostu poza faktem, że jest to jakaś strzelanka internetowa, nic o serii nie wiem, bo nigdy w nią nie grałem, więc nie bardzo mam się do czego odnieść i z czym zestaw porównać. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Zapraszam do recenzji. Pudełko. Pudełko na pierwszy rzut oka wydaje się całkiem spore. Na jego przedniej stronie widzimy nazwę serii, czyli Call of Duty, nazwę zestawu Chopper Strike, numer zestawu zero sześć osiem jeden sześć, informację, że zestaw jest przeznaczony dla osób powyżej dwunastego roku życia i liczbę elementów, czyli dwieście siedemdziesiąt osiem, a także logo MEGA BLOKS. Druga strona opakowania to kolejne ilustracje pokazujące nasz model w innym ujęciu, a także małe zdjęcia przedstawiające możliwości pozowalnościowe naszych, y, minifigurek, a także kilka zdjęć w zielonej kolorystyce, które pokazują nam, jakbyśmy postrzegali nasz zestaw w noktowizorze. Na dole, po lewej stronie, wyszczególnione są wszystkie akcesoria, jakie dostaniemy w zestawie. Tak wygląda pudełko z góry, tak z boku, drugiego boku oraz od spodu. Tutaj na spodzie oczywiście informacja, że zestaw zawiera drobne elementy, którymi mniejsze dzieci mogą się zadławić. Zapowiada się ciekawie, także zajrzyjmy do środka. No, widzę, że dostęp do zawartości wcale nie jest taki łatwy. Chyba totalnie zniszczyłem pudełko. Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście torebek z klockami, instrukcja składania minifigurek, a także instrukcja budowy naszego helikoptera. To wszystko, co znalazłem w pudełku. Teraz przejdę do omówienia poszczególnych klocków. A oto zawartość poszczególnych torebek. Zobaczcie, co ciekawego tutaj znalazłem. Łopatki wirnika w kolorze czarnym. Bardzo fajny kształt. Podobają mi się, a dostajemy ich aż pięć sztuk. Będą one zamocowane prawdopodobnie na takim elemencie. Śmigiełko do ogona naszego śmigłowca. Te dwa elementy to prawdopodobnie właśnie będzie ogon. Tutaj znowu bardzo fajny kształt. Co prawda nie lubię dużych elementów, ale muszę przyznać, że prezentuje, te dwa klocki prezentują się bardzo fajnie. Jest skrzynia dość dużych gabarytów. Podejrzewam, że wszystkie akcesoria z tego zestawu zmieszczą się do środka. Pewnie się zastanawiacie, gdzie tutaj są figurki. Otóż u MEGA BLOKS minifigurka wygląda na początku tak. Tutaj mamy główkę, torsik, buty, nóżki, rączki. Także minifigurka jest do złożenia od podstaw. To fajnie, bo lubię, kiedy w zestawach klocków buduje się różne rzeczy z drobniusieńkich elementów. No, dwa klocki z nadrukiem jakichś wskaźników w kabinie pilota. Jest tutaj bardzo duża ilość klocków skośnych i zaokrąglonych, które będą modelować geometrię kadłuba śmigłowca. Wszystko bardzo fajnie wygląda.
To jest krzesełko, siedzisko oraz oparcie. Także krzesełko będzie ruchome, fajnie. Ten element jest fajny. Lego nie ma czegoś takiego. No poza tym dostajemy tutaj bardzo ładnie wyprofil-, wyprofilowaną szybkę kabiny. Jeżeli chodzi o płozy naszego helikoptera, to składają się one z kilkudziesięciu takich drobniutkich elementów. Fajnie, że płoza nie stanowi tutaj jednego elementu, tylko trzeba ją będzie od początku do końca zbudować. Statecznik na ogonie śmigłowca, też bardzo fajny kształt. Elementy do minigana, a reszta to jakieś klocki standardowe, jakieś płytki, briki, walce. Tutaj widzę jumpery. To byłoby na tyle. Ja przystępuję do budowy. A tak prezentuje się złożony zestaw. W skład jego wchodzą śmigłowiec, dwie minifigurki, a także skrzynia z akcesoriami. Budowa zajęła mi około czterdziestu minut i muszę powiedzieć, że była średnio przyjemna. A było tak głównie ze względu na instrukcję, którą wydrukowano w taki sposób, że niezbyt wyraźnie zaznaczono różnicę pomiędzy kolorami, przez co przez cały czas trzeba bardzo uważać, żeby nie użyć nieodpowiedniego elementu. Po drugie, całkiem sporo problemów przysporzył mi montaż minifigurek, ponieważ składają się one z naprawdę drobnych części, z bardzo dużą ilością więzów ruchomych. To wszystko mi się po prostu gięło, wyginało, elementy dość ciężko na siebie wchodziły, no ale na szczęście cała budowa zakończona jest sukcesem. Palce mnie po tym bolały, no ale jak widzicie, wszystko się udało, a efekt jest powalający.
Figurki. Zestaw jest wyposażony w dwóch żołnierzy. Jednym z nich jest komandos wojsk lądowych, na opakowaniu opisany jako sierżant Frank Woods, a drugim z nich jest po prostu pilot naszego śmigłowca. Obaj żołnierze są uzbrojeni w karabiny maszynowe nieznanej mi marki. Jeśli chodzi o akcesoria dodatkowe, to tutaj firma MEGA BLOKS daje nam wolną rękę. Możemy wyposażyć nasze figurki w przeróżnego rodzaju akcesoria. Krótkofalówki, noże, torby na dodatkowe akcesoria, lornetki, butelki z wodą. Jak widać, ja komandosa wyposażyłem w krótkofalówkę oraz torbę na dodatkowe akcesoria i nóż. Natomiast pilot otrzymał torbę na dodatkowe akcesoria oraz lornetkę. Zobaczcie, jak figurki prezentują się z każdej ze stron. Tutaj poziom detali jest naprawdę bardzo wysoki. Zobaczcie, widać dosłownie wszystko. Sznurówki na butach, kieszenie na kombinezonie, kieszenie na kamizelce, jakąś dodatkową amunicję do karabinów. Także naprawdę detale to jest prawdziwe mistrzostwo. Muszę powiedzieć, że troszeczkę zabrakło mi w tym zestawie plecaków. Tutaj widać, że figurki są zaopatrzone w otwór, w który prawdopodobnie taki plecak mógłby zostać przymocowany. No natomiast do samego zestawu nie było załączonych żadnych plecaków. Trochę szkoda. Natomiast same figurki to naprawdę mistrzostwo świata. Zobaczcie jeszcze raz. Ok.
Przed Wami główna atrakcja tego zestawu, czyli tytułowy helikopter. Co prawda na opakowaniu nie było nigdzie napisane, jaki to jest śmigłowiec, ani jakiego jest typu. Natomiast jestem prawie pewien, że jest to amerykański A H sześć Little Bird, który jest wykorzystywany do misji obserwacyjno-zwiadowczych. Zobaczcie, jak helikopter prezentuje się z każdej ze stron. Fajne jest to, że nie użyto tutaj żadnych naklejek, a pomimo tego model jest utrzymany w kolorystyce kamuflażowej. Jest tak dlatego, że te elementy, z których model został zbudowany, mają takie różnokolorowe plamy i nie wiem, w jaki sposób MEGA BLOKS wykonuje te elementy, czy jest to sposób jakiejś specjalnej metody malowania tych klocków, czy po prostu tworzywo, z którego te klocki są produkowane, jest różnobarwne, ale efekt jest naprawdę powalający. Fantastyczny kamuflaż. Jak widać, nasz śmigłowiec uzbrojono w dwie wyrzutnie rakiet oraz dwa karabiny typu minigun. Tutaj mamy karabiny, tutaj mamy wyrzutnie rakiet. Oprócz tego z przodu jest również reflektor. Geometria prawdziwego A H sześć Little Bird została tutaj odwzorowana naprawdę perfekcyjnie. Świetnie się sprawdzają te skośne i zaokrąglone elementy. No, tutaj z tyłu mamy jakiś wylot spalin. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem konstrukcji tego śmigłowca. Tak się prezentuje nasz model od góry, a tak od spodu.
Zobaczcie, te płozy też zrobione z takich malutkich pręcików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem pręcików, a efekt po prostu fantastyczny. Płozy zakończone nawet jakimiś lampkami. Czerwona, zielona. Naprawdę wszystko robi ogromne wrażenie. A tak się prezentuje wnętrze kabiny po otwarciu przedniej szybki. Wszystko ładne. Są fajne wskaźniki, aczkolwiek moim zdaniem ewidentnie brakuje tu jakichś sterów. Poza tym znalazłem jeszcze jedną drobną wadę. Zobaczcie. Główny wirnik się obraca, śmigiełko na ogonie już nie. Jest to oczywiście drobna wada, ale troszkę razi. A tak prezentuje się zestaw wraz z figurkami. Pilot w środku, komandos gotowy do akcji, także zestaw jest gotowy do zabawy. Chociaż nie, pozostała jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Trzeba przymocować linę do komandosa i teraz żołnierz jest gotowy do zrzutu. Zapraszam do zabawy. Podsumowując, zestaw Chopper Strike jest bardzo udany. Otrzymujemy fantastyczny model śmigłowca A H sześć Little Bird i dwie wspaniałe figurki. Jestem na tyle zadowolony z zakupu, że pewnie wkrótce kupię jakiś inny zestaw z serii Call of Duty, co również i Wam polecam zrobić. Na dziś to już wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie moje materiały. Do następnego filmu. Cześć!